Siemanko widzowie, z tej strony Bzyku. Dzisiaj będziemy yy, zabijać creepery. <laughs> Tak. W ostatnim odcinku nam tu wysadził i to są... I dzisiaj, kiedy zobaczę tylko jednego, yy, obojętnie jakiego creepera, to go od razu tak zrobię, żeby go już nie było na tym świecie. Yy, Kurczoki mogą sobie spokojnie biegać. I tu miał być mój taras widokowy. Próbuję sobie przypomnieć, co robiliśmy na ostatnim odcinku. Ale wiem na pewno, że będzie trzeba podsun- wyburzyć te jakby filary, które robiłem, żeby mnie nie zabił creeper. I tutaj odburzyć wejście. I dokończyć budowanie tarasu, który zaraz będzie skończony. Więc będzie fajnie. Uc. Eee, up, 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 um, no. Nie ma łopaty, więc muszę ręką niszczyć dirto. To jest, to, to jest niedorzeczne. Jeszcze chodzę na bosaka w dodatku. Za chwilę wracam. Yy. Dobra. Tak i tak. I piękny zarys mojego tarasu je, już jest. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. I wychodzi nam osiem. Wystarczy? Pewnie tak, ale... No ale... Ale nie wiem co. Wejdziemy sobie na samą górę. Co, co tu mi się przypomina? Tu sobie jeszcze przypomnę. Mam co tu już? Obie. Mm. I robimy sobie nowe buciki. I znowu jesteśmy po raz drugi cały w armorze. Fajnie. dwa, pięć, sześć, dwa. Czyli, że zbroja i spodnie. Czyli, że klata i spodnie są najważniejsze.
<laughs> Fajnie, warto wiedzieć. Jeszcze może byśmy to tak zrobili, że tutaj by były schody. Myślę, że to by było fajnie, że to fajnie by wyglądało, że tak tutaj jest tak. Dobra. To robimy na początku dach. Daszek, dach, daszek, dach. E, tylko muszę co, coś sprawdzić. Okej. Okay. Sobie zejdziemy na dół i będziemy robić... Teraz będziemy robić taras. Taras, na którym ja będę siedział i wpatrywał się w ten piękny świat. Lub ze szkła go zrobimy. To nawet nie jest taki głupi pomysł. To nawet fajny pomysł. Masz się przeznaczyć. Myślę, że przyda się na to trzydzieści aż szyb. Bo to szyba, tak. A to jest blok, a to jest szkło. Tak, to jest bardzo ważne, żeby zapamiętać o tym, że tamto to szyba, a ta, a te duże bloki to jest szkło. Ja robię taką barierkę, żebym za, w żaden sposób nie wypadł, a przy okazji ładnie to wyglądało, a nie jakieś tam płotki brzydkie. Płotki to już jest przez, przestarzałe. Teraz się stosuje szyby. Ale yy, chyba, że tam też zrobić szyby, ale nie wiem jeszcze. Tutaj w żaden sposób nie wypadnę. Po prostu nie ma takiego. A itemki... Yy, a itemki wypadają. No. Wow. Dziwne. Ale w końcu itemy są mniejsze niż gracz. To je... No, więc tutaj damy tak. I to jest aż do... Tutaj tak. Tu jest nie... Czy to jest...
Dobra, na to już przymkniemy oko. I damy dotąd. To było, to będzie idealnie. Teraz gotowy. Słońce zachodzi. Przez do piórkolotu, przespać się i robimy. A teraz jakoś nie kapie. Dziwne. No. Śpi, śpi, śpi. Mm, trochę tego musimy zrobić, więc przeznaczymy sobie cały stack na to, o ile będzie wystarczyło. dziesięć, czterdzieści. Dobra. czterdzieści sześć wystarczy. I śpimy. A teraz to tam kropi. I chlub. I teraz nie kropi. Creepery są. Creepery. A nie ma. Widzę, że, że się już mnie boją. Ciekawe dlaczego. Skoro ja im tak nic złego nie zrobiłam. Zrobimy sobie takie zabezpieczenie, żeby mnie wypadł, bo ja lubię wy wypadać, tak. Ma, wiem z doświadczenia swojego, że umiem wy wypadać nawet w najmniej, w najmniejszych okolicznościach. Tu damy na dwa, to tak, na trzy, mm, znowu na trzy i teraz na cztery i na cztery. No, jest piękne wejście jego tarasu. I tu sam nie wiem, co powstanie. Zobaczę na mój zapas jedzonka. Nie, nie ma. Sobie odłożę wszyściutko. Pełna lecisz, żwir lecisz, to leci. To też leci. I bru. To odłożymy. Jeszcze cobblestone i żwir, krzemień. Resztę zabieram ze sobą na polowania.
E, tam może nie. E, pójdziemy sobie tutaj. Kurczaczku. Je, pokaż mi, gdzie są najbliższe stworzenia. Tam. Okej. Dzięki za radę. A to mamy w ogóle lawa pulka. Ostrożnie schodzić, bo nie mam żadnego jedzenia, więc kiedy będę miał mało H P, to się nie, nie zregeneruje. Żelazo, ale teraz nie jest czas na wydobywanie żelaza, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. Dobra, skaczemy. Udało się. Ale jesteśmy na samym dole. Mm. No i pięknie. Schodzimy na dół. Kurczaczku, pokaż mi, gdzie są najbliższe zwie... Skoro mi nie chcesz pokazać, to żegnaj. Co ja zrobiłem? Mm, aha. Okej, to ja może tam na razie nie będę wchodził. Sobie pójdziemy na górę. Uhuhu. I szukamy teraz zwierzątek, które będą się idealnie nadawać. No. Jedzonko. Kurczak. Będę się żywił z kurczaków. Super. Ekstra. Pięknie. Eee, halo, jakieś zwierzęta albo kurczoki. Cokolwiek. Muszę zjeść teraz. No jestem. Super. Nie mam jedzenia i w dodatku mam ten efekt głodu. To głód, no. Ekstra. Papu- z papuszek to nic nie dostanę. Jajko to mogę sobie jedynie to wywalić w kosmos. I tyle. Ale parkour. Po prostu mistrz parkurów. Gorzej, że nie mam wiaderka. Dobra, raz się żyje. Jest, przeżyłem to. Normalnie jak Dream. Dream. Tylko że w spolszczonej wersji i w kidowskiej. No ale...
Musiałem spadnąć pod sam koniec, kiedy już wyszłem z dżungli. No i na polance zawsze jest dużo świneczek. Dobra, nie będę zabijał tych biednych. Tylko świneczki! Świneczki, świneczki, świneczki. Pójdziecie na obiad. No i nie wiem, co się rymuje do obiad. Jestem tak dobry w P V P, no jak Dream w języku polskim. No. Ale, ale Dream chyba nie umie mówić po polsku. Czy umie? Jeżeli umie, to powiedziałem źle. Ale chyba nie umie, no bo jakby on mógł umieć? Przecież on jest Ang... Skąd jest Dream? Za chwilę wygoogluję. Pszczółka. Tam jest ul. Pokrówkę. Gdzie jest słońce? Dobra. Za chwilę będę musiał się zbierać, żeby iść spać. Dobra. Lecimy. Myślę, że tyle będzie wystarczyło. Nie no. Dobra. Te mięso poświęcam, żebym mógł dojść do mojego domu, żeby przepalić te mięso. Surowa wieprzowina. Kiedy będzie przepalona, to inaczej schabowe. O, kurczak! Idź tam do swojej mamusi. Kurczaczku. A w ogóle i... ile jest procent szans, że się pojawi kurczak? Bo chyba mało. Kurczak. A skoro nie, to nie no. Chyba tylko kurczaki żyją w dżungli. Albo mamy jakiś zbugowany seed. Zepsuty. H. No. Dobra. Jeszcze daleko. Jeszcze daleka droga. Ale tam już widzę moją górę.
I to, że za chwilę... Arbuziki! Arbuziki! Będę miał hodowlę arbuzików. Arbuziki! Arbuziki! Arbuziki są O P, bo arbuzików można mieć prawie, że nieskończoność. Dlatego są takie O P. O P! Ej, czy to był wilczek? Wilk, ale ja nie mam kości. Ale czemu tu jest wilczek? Fajny wilczek. Masz wilka. Pójdzie ze mną? No i pójdzie, ham. No, ale chciałbym ci tak zabrać. No, niestety cię nie zabiorę. Tylko cię nakarmiłem i straciłem moją wołowinkę. Ten nawet nie dał. Ten dał dwa. O ja bym zginął. Bzyku, nie rób tak. Nie można. Musimy... Nie możemy tak łatwo ginąć. Dobra. No widzowie, myślę, że to będzie na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych i pa pa!